Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś Volkswagen Polo z dwa tysiące trzynastego roku. jeden dwa dwanaście V benzynka, prosty motor, siedemdziesięciokonny. Fajny, brązowy metalik. Wersja polówki spokojniejsza. No ale co? Takie auto też niektórzy szyka-, szukają. Koła okrągłe, opony całoroczne Continental. Średnica felgi to jest czternaście cali. No, fajny brązowy metalik. Polóweczka. Obchodzimy, patrzymy, oglądamy. Zaraz Wam pokażę, co polóweczka w wersji L Classic. L Classic to jest Trendline. Ładewa. Ładna, spokojna polóweczka. Ale ma wymieniony rozrząd, olej, filtry. Zobaczcie, tu jest rozrząd na łańcuchu. Jest wymieniony kompletny rozrząd, a jak jest rozrząd, to jest olej, filtr. O co? Idziemy sobie do środka. sto siedemnaście tysięcy kilometrów. No spoko, ale auto ma dwanaście lat, więc rozrząd miał prawo się zużyć. Ale zobaczcie, jaka ładna kierownica. Plastik. A ten plastik lubi się odplastikować. Tak samo tutaj to wszystko. No. Palimy furmanę. Ciach. O, inspekcja olejowa, tylko nie skasowana, ale spoko. Und żarówka! Och mein Gott! Trzeba żarówkę wymienić. A teraz tak. Nawiewy, radyjko, ciepło, zimno. No. Klasyczny wygląd. Fotele niezmęczone. Pięć biegów do przodu, jeden do tyłu, bo tu więcej nie potrzeba. No. Polóweczka. Także słuchajcie, brązowa poluwa, trzydrzwiowa. Proszę bardzo. O, światła do jazdy dziennej ma, a te żarówki z przodu przynajmniej nie są przepalone. No. Polo dwa tysiące trzynasty rok, jeden dwa benzynka. Hej.